Kolejna niedziela Wielkiego Postu. Niedziela kuszenia, kiedy, kiedy Jezus wychodzi na pustynię. Powie święty Marek, został wygnany na tą pustynię przez Ducha Świętego. I tam przystępuje do niego demon, szatan, żeby go kusić, żeby, żeby zaatakować go tymi trzema wielkimi pokusami. Nie będę ich omawiać po kolei, ale chcę je spiąć jednym, jedną taką rzeczą, która, która wydaje mi się w tej dzisiejszej Ewangelii dość ważna. Bo co się dzieje? Wydarzenie przed wyjściem Jezusa na pustynię to jest wydarzenie chrztu, kiedy Jezus wchodzi do Jordanu, kiedy zanurza się w tej wodzie Jordanu, Jan mówi oto baranek Boży i potem wychodzi z tego Jordanu i mamy to objawienie Trójcy Świętej. I ten głos Boga, Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Jestem przekonany, że Ewangelia w tym momencie, że Bóg w tym momencie jakby pokazuje nam, że Jezus jest tym, który jest świadom tego, kim jest. Jezus jakby, jakby nie tyle może odkrywa, ale dopełnia w nim się to wszystko, że, że jest Synem Bożym, że ma misję. Też od tego momentu zaczyna się wielka działalność Jezusa i wychodzi na pustynię. I dlatego tak bardzo szybko do niego przystępuje szatan, bo szatan nienawidzi tego, kiedy człowiek jest tym, kim jest. Kiedy zna swoją tożsamość, ją akceptuje i w niej żyje. Szatan uwielbia, jak my żyjemy w pewnej, w pewnej iluzji, w pewnym takim wyobrażeniu siebie samego, nawet dobrym, ale nieprawdziwym, nie naszym. Kiedy ciągle kogoś udajemy, tu w kościele zakładamy taką maskę, w szkole taką maskę, w pracy taką maskę, ciągle jakaś maska. To szatan uwielbia to. Uwielbia. A dzisiaj Jezus pokazuje, i to kuszenie szatana, Jezusa pokazuje, jak warto trwać przy tym, kim jestem. Kiedy szatan mówi, jeżeli jesteś Synem Bożym, zamień te kamienie w chleb, czy cokolwiek innego. Jeżeli jesteś Synem Bożym, rzuć się z krawędzi narożnika świątyni, aniołowie będą cię nosić i tak dalej. Jezus jest świadom tego, kim jest. Nie musi tego udowadniać. Dlaczego? Bo właśnie jest tego świadom. To my ciągle sobie musimy coś udowadniać, że jesteśmy kimś, kim tak naprawdę nie jesteśmy. Że jesteśmy jakieś elokwentni, inteligentni, bogaci, towarzyscy, cokolwiek. Tylko problem w tym polega na tym, że nie musimy tego udowadniać.
Zadaj sobie pytanie w tą, w tą niedzielę Wielkiego Postu, jaka jest twoja tożsamość? Kim ty jesteś? Jak to odkryć? Spójrz w Boga, co On tobie mówi. Tak jak, tak jak Bóg przemówił do Jezusa, Tyś jest mój Syn umiłowany, w tobie mam upodobanie. To samo Bóg mówi do ciebie. Tylko problem polega na tym, że my w to ciągle nie wierzymy. Ciągle my w to nie wierzymy. Takim przełomowym dla mnie momentem w moim życiu, jakiejś takiej mojej formacji było to, że kiedyś, kiedy po raz kolejny spowiadałem się z jakichś moich grzechów i tak dalej, ja bardzo nie chciałem być grzesznikiem kiedyś. Kiedyś mój kierownik duchowy, mój spowiednik powiedział, słuchaj Mateusz, a kiedy ty sobie w ogóle pozwolisz na to, żeby być grzesznikiem? Kiedy przestaniesz przed samym sobą udawać, że jesteś kimś innym, że jesteś jakiś moralnie wyjątkowy? I to dla mnie było odkrycie. Że prawda o mnie jest taka, że jestem grzesznikiem. Że jestem słaby, że będę upadać. Ale grzesznikiem, któremu Bóg mówi, Tyś jest mój syn umiłowany. W Tobie mam upodobanie. To jest tożsamość i odkrycie tej tożsamości i bycie sobą we swoich wadach, swoich zaletach, w takiej prawdzie, w takiej pokorze. Całkowicie mnie uwalnia. Sprawia, że staję się prawdziwym uczniem Jezusa. I to jest moja przestrzeń, moja płaszczyzna prawdy o mnie do tego, żeby, żeby się formować, żeby się rozwijać, żeby się zmieniać. Na początku nawrócenie polega na tym, że zrzucam maski. Dochodzę do siebie, do prawdy o sobie i w tym momencie zaczynam jakąś inną pracę. To jest dla mnie dobra nowina dzisiejszej Ewangelii. Bóg, który mówi, odkryj prawdę o sobie, a zobaczysz, jak w tej prawdzie ja Cię niesamowicie kocham. I z Tobą prawdziwym chcę iść na krzyż, a potem do zmartwychwstania.